Siemanko, widzowie, z tej strony Kuba. Witam was w kolejnym filmie z Chorwacji. A teraz jedziemy do nie Puli, tylko do Ryjeki. To jest kolejny dzień próby pojechania do Ryjeki, bo wiecie, jak się ostatnio skończyło. Zawróciliśmy, bo były wielkie korki. Jesteśmy i tu wali takie w Tunezji. W sensie ładnie pachnie, przepięknie, nie? Takim czym, nie wiem, no. Dobra. Dobra, no. No. <laughs> Dobra, jesteśmy. Idziemy zaraz na promenadę. Coś taki w McDonaldzie. Sorry, wiem, zaliczyłem maka, ale y, byłem tylko po picie i tu jest taki Sprite, watermelon. I w ogóle teraz widać takie dwa jachty ładne. W sensie jeden jacht, a drugi taki bardziej wojskowy. Wojskowego wam też pokażę, ale to nie wiem, czy go będzie tak widać. Jacht widać ładnie.
No też fajnie.
Chodzi o tamten, tam daleko, nie wiem, czy go zauważycie. O tam. Tam są jeszcze takie duże, a tam jest ten wojskowy, w sensie o tam. Patrzcie, jaki tu jest statek. Wojskowy ogólnie, o tam. Patrzcie, on jest ogromny ten statek. Ale im zazdro, nie? Teraz idziemy na jakiś targ rybny, ale w sumie tego nie możemy znaleźć, bo pokazało, że tu jesteśmy na miejscu. O, dokładnie tu. <laughs> Więc no. Słabo. O Jezus, jak... Ej, ptak we mnie prawie wyleciał. Patrzcie, ile tu ryb. Mega dużo. Patrzcie na to. Ryb, ale nie nakręcę wam wszystkiego, bo to za dużo. Jak na standardy YouTube jest tu bardzo dużo krwi też. Ogólnie jesteśmy teraz na plaży, a ja nie mogę wejść, bo wczoraj przy robieniu zdjęć miałem skoczyć do wody i walnąłem się o kamienie plecami. I nie wiem, czy to będzie widać, ale tam z tyłu, o, dokładnie tu w sumie widać. Yy, mam tam nawet wyżej trochę jedną taką dziurę. I no, i mega piecze, jak wchodzę do wody. Na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym. Elo!